Elo, elo i witam was na moim kanale. Ja, Kakao, dajcie łapkę w górę, zasubskrybujcie mój kanał z dzwoneczkiem i wpadajcie na moje inne filmy. Widzowie, tak jak mówi, mówiłem z kolegą, pokazuję wam moje nowe no, prezenty, więc widzowie, ja muszę otworzyć, więc widzimy się, widzowie, jak ja otworzę już. Dobra, widzowie, co, trochę będzie ciężko jedną ręką. Widzowie! To jest piłka! Widzowie! Piłka! Widzowie, piłka! Widzowie, mamy piłkę! Co? Rękawice! Widzowie, jeszcze mam. Dobrą, dobrą. Nie, nie, dobra, widzowie. Może teraz to otwieram. Dobra, widzowie, widzimy się, jak ja już otworzę. Dobra, widzowie. <laughs> Zobaczymy, co to jest. Ja nie wierzę, widzowie. Widzowie. Kurczę, ja kamerkę, sorry, widzowie, wyłączyłem. Ja kamerę, aparat, czekajcie, widzowie, muszę wpisać. Dobra, mamy to. Dobra, widzowie, patrzcie. Drona chyba to jest. Ale ja nie wiem, co to jest. Widzowie. Mogę wam pokazać, co to jest. Otwiera się. Czekajcie, widzowie, ja muszę wyjąć. Dobra, widzowie. Dostałem drona z kamerką i mogę sobie latać. No, więc to jest koniec odcinka. No i pa, pa.